Stęskniłem się za nimi, a wy?
No, ja też.
Ale zobacz, jak to sobie słodko siedzą.
No nie, i w ogóle to dziwne, że jak oglądacie nasze odcinki, to jesteście tak cicho.
A, siedzi przed, przed ekranem. A widzisz, no, no nie no, zobacz, on tam je, obiadek przecież śmiga, no to nie będzie z pełną buzią mówił, nie?
Smacznego dla ciebie.
Nie będzie z pełną buzią przecież mówił.
A tam kolega to w ogóle piwo pije, no i to jest przykładny obejrzyciel naszego odcinka.
Jakby, jeżeli już pozyskasz tą wiedzę, trzeba jakoś z niej skorzystać.
Tak. I co tam sobie popijasz? No, napisz w komentarzu.
Hej, patrzcie, jak ktoś tam sra.
Nowy członek Piwopedii.
Pamiętajcie, że też będą się pojawiały odcinki z gośćmi.
Tak.
Kilka takich już mamy nawet zaplanowanych. Wszystko musimy tylko dopiąć terminowo. I na pewno nowe osoby też wniosą troszkę więcej energii, tak, do naszego towarzystwa. Pamiętajmy, im nas więcej, tym weselej.
Co ty sugerujesz?
Mówisz, że jesteśmy nudni?
Szklanki nam wyschły. Trzeba coś zrecenzować.
Widzowie, ostatni odcinek, bardzo fajne, delikatne piwko. Dziś jednak zapatrujemy się na troszkę więcej mocy. Piwo kompletne. Yin, yang, piwo mocne. Piwo jasne, mocne. Tu nie ma nic więcej oprócz tego, aby cieszyć się dobrym piwem, co jest napisane tutaj na samej górze pod otwarciem. Jest tutaj jeszcze pewna notka, no ale mi się wydaje, że tutaj jeden z nas tak naprawdę jest prawdziwym lektorem, więc oddaję tutaj w ręce i słucham.
No, oczywiście. Tym razem się nie przygotowywał.
To które przeczytać? pięć, dziewięć, zero,
Wiemy, że jest z Polski.
O, prefiks polski.
dwa, siedem, osiem, sześć.
No.
A teraz tak. Pra- sprawdzona receptura, staranność piwowarów, słód jęczmienny i subtelne chmiele tworzą szlachetną kompozycję smaków tego piwa. Głęboka słodowość, czyli co? Będzie pucha.
Będzie bucha. <laughs> Jakby głęboka słodowość jest bardzo ładnie napisanym tym, że im aluminium s*** na początku.
Przełamana chmielowo goryczką. Mocne, piwo jasne, pasteryzowane, alkohol siedem przecinek dwa procent objętości. Zawiera słód jęczmienny. Rozlano dla... Nie będziemy reklamować.
Przepraszam, pomyliłem, nie to piwo.
zero siedem dwa, sorry.
Ach, te, te wspomnienia.
siedem dwa, pełne wspomnień. Zapraszamy na odcinek.
No tak, wtedy pamiętam, zastanawialiśmy się skąd te zero przecinek dwa procent, ale widzimy jednak, że więcej piw tak robi.
Ale pamiętajcie, jeżeli nie widzieliście tego odcinka, no to oczywiście tutaj w karcie się wam pojawi.
Oj. Tak jest.
Jakby jak najbardziej trzeba to chyba nadrobić. Piwo mocne, z tej strony wygląda... W sumie utrzymujemy troszkę team T V show, ponieważ tutaj jednak bardzo przypomina mocny full.
Mocnego fulla, no.
Więc co jeszcze o puszce? Tak naprawdę nic. Z tej strony mocne.
Mocne
Z drugiej strony
Z tej strony
dosłownie.
też mocne.
mocne.
Ciekawe jak w środku.
Nie widzę innej możliwości, jak możemy się przekonać, ale
Mocne.
To piwo aż emanuje siłą.
najpierw puszeczka.
Ale ciekawe, czy będzie smakowało tak, jak tamto siedem dwa.
Ono... Tamta...
Bo czy będzie smakowało tak, czy tak? Tutaj mi się wydaje, że ta strona bardziej pokazuje tutaj...
Mam nadzieję, że to nie będzie ta strona.
Tutaj wygląda jako mocne.
Oby to była żółta strona.
Zobaczcie.
Nie, jeszcze gorzej też.
Zobaczcie, odchodzi od mocne. Tutaj jest na moc, jeżeli chodzi o pewnie smak.
Tak.
Oto, jak to będzie wyglądało pod względem ataku naszych kubków smakowych. Natomiast ta strona jest od siedem dwa.
To jest takie mocne.
Czyli tutaj chwalą się siłą, mocą zawartości alkoholu. Która strona wygra? Nigdy nie wiemy. Na tym polega życie. Nie jest wszystko czarne albo żółte. Są też odcienie czerwieni na górze.
Nie możemy tak powiedzieć.
Oj!
Co tu jest napisane?
Już o tym wspominałem, Michał. Tak. Aby cieszyć się dobrym piwem.
Nie słuchałeś?
Nie słuchałem.
Dostawca, producent życzy nam udanego seansu piwnego. Mówi, abyśmy cieszyli się dobrym piwem.
Ej, to bardzo miłe, to bardzo miłe, bo mało piw to robi.
Pragnę zauważyć, że dobrym piwem jest jeszcze pogrubione, więc mi się wydaje, że jest bardzo pewny swojego produktu.
Więc... Moje pytanie, o jakim piwie mówi? O tym?
Chyba.
Czy o tym? <laughs>
Albo może stwierdził, że to jest taki szczoch, żeby dobre piwo wziąć.
A? Nie bierz mnie, weź lepsze piwo.
Ciesz się dobrym piwem, a nie tym. Ale czy to jest prawda? Zaraz się przekonamy. Więc co? Otwieramy. Ciekawe, jak się otworzy, a także czy pucha nas zaskoczy.
Mhm.
Smak oczywiście zostawiamy sobie na koniec. Otworzyło się jak cola. Pucha jest bardzo delikatna. E, wydaje mi się, że jest...
Ono... Ono ma taki...
Ma, już jedno takie piwo piłem.
Jakie?
No nie wiem, jakbym wiedział, to już bym powiedział.
Twoje pięć piw. Organizujemy twoje pięć piw. Test smaku. Teraz chciałbyś, Kuba, rozlać?
Oczywiście, że chcę.
A którą stroną będziesz lał?
Znaczy, jeden otwiera, drugi.
Bo to też jest... Zobacz, na przykład Michał dostaje teraz czarną stronę.
A nie żółtą? Do kamery żółtą.
Żółtą.
Nie wylej na miliona.
A ja? Pół na pół.
Mieliśmy już takie piwa, które smakowały różnie z różnych rejonów puszki, prawda?
To może ta jest obrotowa akurat.
A to nie czasem pachnie jak halne? Nie.
Chyba że mówisz o tej dziesiątce.
A Best of Halne już niedługo będzie również na kanale. Ale jakim cudem Halne dziesięć procent pachnie tak samo jak mocne siedem dwa procent?
Tak, nie? Nie, tak, tak, nie? Może ono ma więcej?
I ono śmierdzi.
No, ono śmierdzi.
No to co, test smaku. Raz, dwa, trzy, siup chyba.
Ej, oglądasz to? Przynieś miskę. Przemek będzie żygał. <laughs>
Jest obrzydliwe. Szczerze, mocna siódemka siedem dwa procent Warzone trzy miesiące po terminie było smaczniejsze.
Była lepsza. Była lepsza.
A ty, Michał, chyba tobie smakuje. Co, co powiesz o tym pysznym piwku?
Słuchaj widzu, znasz na pewno takiego pana, załóżmy, że nazywa się pan Mietek. Pan Mietek pracuje na budowie i pan Mietek co rano wstaje, idzie do sklepu i kupuje sobie seteczkę i jedno piwo. I to piwo to jest właśnie to piwo, które pije.
Ej, w ogóle też macie takie wrażenie, że ono jest gęste jakieś takie?
Nigdy...
Nie było takiego posmaku piwa. Ja też miałem ciary przed chwilą.
O, ciarki.
Ono jest takie cierpkie.
Tak.
Ej, ale ono jest jeszcze gęste, mam wrażenie. Oni żelatynę do tego dodają.
Dlatego nie ma składu.
Właśnie, jest to kolejne piwo, które nie ma składu podanego. Budzi to pewne obawy, przynajmniej we mnie.
Na pewno jest to piwo, które nie trafia w moje gusta, a jeśli ktoś już y, pił piwa, które polecam, to może się tym pełni sugerować.
<laughs>
Nie polecam.
Pamiętajcie, że Michał jest fanem żubrów, a to bardzo dużo mówi o tym teście.
Drogie panie, nie polecam tego piwa.
To nie trzeba się do pań odnosić, to trzeba się odnosić po prostu do kogokolwiek, ponieważ nikt nie powinien, mi się wydaje, tego spożywać, jeżeli nie ma wypalonych kubków smakowych od wieloletniego alkoholizmu.
Oczywiście nie mamy nic przeciwko piwom jabłonowskim, no ale to piwo nam nie smakuje. Jesteśmy w tym chyba zgodni, co chłopaki?
Mhm.
Powiem wam tak, nie mamy nic do piw jabłonowskich, mam nadzieję, że mają lepsze także mm, uważone piwka.
Ej, a to nie są ci, czasem ci browar Jabłonowo?
No nie, bo tak, to jest to.
Oni robią tak świetne piwo na miodzie, że to jest masakra. Ja bardzo lubię to piwo. Ono można je dostać w sieci sklepów Biedronka.
Zobacz, mówisz, że mają takie pyszne piwo.
No właśnie.
Dlatego musimy się cieszyć dobrym piwem, a
No.
Oni zachęcają do tego drugiego.
nie tym, co zostało.
Po prostu.
Tak, oni zrobili... Ej, ale to tak działa, zobacz, to, to jest decoy, bo masz piwo i mówisz takie, nie, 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 wezmę to drugie po prostu.
Może być, naprawdę.
Ale co to jest w ogóle za smak? To nie są procenty, to nie jest pucha.
No właśnie, no właśnie.
To nie jest słód jęczmienny.
Ej, ale dosłownie, masz rację, Kuba. To, to nie smakuje tym, że tak jak na przykład, nie wiem, Romper, tak, że, który atakował to, to, tymi procentami, tym alkoholem czystym.
Spirytus nawet było czuć momentami.
Tak. To też nie jest halne, które próbowaliśmy w wolnym czasie, a które zobaczycie też na odcinku niedługo, które no po prostu smakowało puszką, to, to smakuje po prostu niedobrze. To jest po prostu niesmaczne. Zgodnie z tradycją, nie może się żadne piwo zmarnować. Tak, jest tutaj jeszcze z połowa puszki, no natomiast nie będziemy się męczyć, nie oszukujmy się. Oczywiście, że to, co jest w szklance, musimy.
Yy, tak, no, no nie ma co, no siła wyższa, no.
Smacznego.
Co, na raz, jak szocika?
Trzeba. Jak, jakby ja na dwa łyki tego nie zrobię.
No nie, nie, no.
Jakby nie wytrzymam drugiego łyka.
No szocik, no co ci powiem.
Mocne. Ciesz się dobrym piwem. Niestety nie tym. To już ustaliliśmy. Kuba ma łzy w oczach.
Wydaje mi się, że to... No.
Ocena. Mocna siódemka, piwo polskie Warzone siedem przecinek dwa procent, które jest bliźniaczo podobne do tego, aczkolwiek mimo, że było przeterminowane, było lepsze. Otrzymało <laughs> ocenę zero przecinek pięć.
Chyba że robimy zero pół za to, że ładnie wygląda.
Nie no dobra, akurat to jestem w stanie, jakby, ej, uwierzcie nam, puszka na żywo robi na, naprawdę spore wrażenie. Smakowo jest obrzydliwe, yy, wyglądowo jest brzydkie, ale puszka robi robotę.
To jest taki jednostrzałowiec, co? Zachęca puszką, ale jak już go spróbujesz, nie kupisz go drugi raz.
I już wiesz, że drugi raz nie kupisz. I jest jeszcze, zobacz, takie właśnie, że bierzesz łyk i mówisz uuu, i tak patrzysz, ciesz się dobrym piwem, bo oni jeszcze próbują ciebie, nie, to jest naprawdę dobre piwo, nie, spróbuj jeszcze łyk i ty bierzesz i jest jeszcze gorzej.
Stary, oni mog- mogą w tobie takie powodować takie poczucie, takie tak, tak.
Syndrom sztokholmski, przy drugiej puszce już po prostu to lubisz, nie?
Już wtedy mówisz po prostu, czytasz znowu ten napis po raz dwudziesty piąty w swoim życiu, ciesz się dobrym piwem, bierzesz łyka i mówisz I dalej się nabierasz, człowieku, wyrwij się z tego.
Obudź się!
Coaching.
Obudź się, rodzina cię potrzebuje! Ocena. Minionek trzyma ocenę, która <laughs> zgodziliśmy się, że jest to zero przecinek pięć, czyli tak samo jak przeterminowane piwo, co może wam dużo dać tutaj do myślenia.
Tak, a nie jest przeterminowane, zaznaczyć warto jeszcze raz.
Tak. Piwopedyczność, którą wyliczyliśmy. No tu, tutaj, o, Michał Szmyra, tutaj piwopedyczność. Taka nam wyszła.
Może przy następnym piwie wam wyjdzie.
Browar Jabłonowo. My trzymamy kciuki. Już macie fajny design, teraz tylko dopracować wnętrze puszki. Z zewnątrz już jest naprawdę bardzo okej.
Mhm.
I uderzać na rynki zagraniczne. Natomiast no, tym razem się nie udało, mi się wydaje.
No nie.
Nie polecam.
Nie warto.
Nie.
Zupełnie.
Mm-mm.
Boję się, że będą serio gorsze piwa.